A witam serdecznie, jesteśmy na zlocie żaglowców i prowadzimy taką akcję dla dzieci z hospicjum. Zbieramy dla nich pieniążki. Zobaczymy, ile da radę uzbierać.
Ale czy to prawda?
Oczywiście, proszę spojrzeć, proszę spojrzeć, proszę sprawdzić, tak. Tak, tak, tak.
Myszką Miki mi tutaj zalatuje ta myszka T V.
Dziękuję pani bardzo.
Będę na siebie uwagę zwracać.
<laughs> Dziękuję. Jakieś drobne dla dzieci z hospicjum by się przydały? Nie ma?
Niestety nie ma drobnych.
Nie ma. Miłego dnia życzę.
Ale wrzucę już.
Zawsze coś, wie pan, nie? Miłego dnia życzę. O, dziękuję bardzo.
Z dobrą tą, na dobrą wróżbę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Cześć, kochanie.
I grunt na wesoło. <laughs> Miłego dnia życzymy.
Nie mam drobnych.
Dziękuję bardzo.
Ma złocisza daj.
Dobra, dobrej złotówka.
trzydzieści milionów razy jeden złoty.
Oczywiście, że tak. Tak, można zebrać, nie?
Tak, dziękuję bardzo.
Miłego dnia życzymy. Dzień dobry, a my zbieramy pieniążki dla dzieci w hospicjum, okej. Miłego dnia życzę paniom. Przepraszam bardzo, jakieś drobne dla dzieci z hospicjum. O, dziękuję bardzo.
Chodźcie. O tak.
O właśnie, miłego dnia życzymy. Ale to ja akurat mam kanał na YouTubie, filmiki śmieszne nagrywam, a dzisiaj taką robimy akcję charytatywną po prostu dla hospicjum i, i ten, nie?
Aha, no to dobrze, to fajnie.
No, miłego dnia życzymy. Dzień dobry, zbieramy pieniążki dla dzieci z hospicjum. Pani pomogą może? Miłego dnia życzę.
W każdym razie widać pana jest od razu.
Tak.
Ja takie drobne będę miała.
Tak. Ale futro ma klimatyzację, więc spokojnie. <laughs>
Coś pan drobnego.
Ale co za wspaniały pasmy, pani Basiu, niech pani zobaczy, co pan ma na sobie.
Tak.
No widzę, co pan ma.
Tak, tak.
Piękny, piękny, piękna klamra.
Mięciutkie jest.
Tak.
Cześć Kasi. To dla ciebie, a właściwie za po, pośrednictwem twojej osoby. Proszę to przekazać dzieciom do hospicjum na Pomorzanach, tak?
Tak.
To jest jedyna w swoim rodzaju woda, która jest bez żadnych konserwantów, bez żadnych sztucznych dodatków, bez niczego, co może zaszkodzić, a to tylko dzieciom pomoże. Wszystko to od firmy Marino, która jest producentem oranżady P R L i Bio Minerale, to jest woda Bio Junior. Mamy to dla ciebie, a właściwie nie dla ciebie. Nie dotykaj, nie ruszaj. Dzieci mają pić, tak.
Dobra.
Koniec.
Dobra.
Proszę bardzo.
Dzięki.
Proszę bardzo. Dasz radę?
Jeszcze, tak, jeszcze jedną.
<laughs> Jeszcze jedną.
Dorzuć.
Ogarnię.
Dobra.
Dziękuję panu bardzo, miłego dnia życzę.
Dla dzieci.
O, dziękuję panu bardzo.
No może drobne.
Proszę bardzo, dziękuję bardzo, miłego dnia życzę. Zawsze każdy gest się liczy i, i ten, nie?
O, jaka fajna trzepaczka!
Tak, tak, tak.
No idźcie, no, jak trzepaczka.
Paska, dobra.
To...
I pasek masz.
No.
Tak, dziękuję bardzo.
<laughs> Idziemy, idziemy.
Dziękuję panu bardzo, miłego dnia. Ale, ale zgodzi się pani, że jeżeli chodzi o Poznań, o Warszawę, to jednak troszeczkę odbiegamy, nie? Są jakieś drobne dziewczyny na hospicjum dla dzieciaków? Może? Dziękuję, miłego dnia.
To U L O.
<laughs> Thank you very much. O, dziękuję bardzo. Thank you very much. Nice to meet you. Dziękuję bardzo. Thank you. Dziękuję panu bardzo. Miłego dnia życzę.
Proszę bardzo.
Dziękuję panu bardzo. Miłego dnia życzę. Dziękuję panu bardzo. Miłego dnia życzę. O, dziękuję pani bardzo. Miłego dnia życzę. Witam, mamy dwudziestą drugą piętnaście. Zbieramy pieniążki dzisiaj od godziny, od rana. Już druga puszka jest zapełniona prawie. Chcemy, chcę pokazać, jak można zebrać pieniążki i żeby każdy mógł to robić, zbierać, angażować się, bo dzieci w hospicjum są biedne i trzeba im pomagać i każdy z nas może to robić. Dziękuję. Dziękuję bardzo, miłego dnia życzę. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Po prostu robię taką akcję charytatywną, którą pokażę na YouTubie.
Fajno. Fajno, fajno, cieszę się.
Dziękuję bardzo. Miłego wieczorku życzę.
Można? O ja!
Dziękuję bardzo, miłego dnia życzę.
Mam jakieś drobne. Gdzie tu światło? O. Ja też wszystkie drobne wydałam.
O, dziękuję bardzo. Zbieramy dla hospicjum dla dzieciaków pieniążki na Pomorzanach.
Już koleżanka daje za was wszystkich.
O, proszę bardzo, widzę, że koleżanka naprawdę troszkę dała, nie? Dziękuję bardzo, miłego wieczorku.
Najbardziej masywne. Najbardziej masywne.
No jak tam idą? Dobrze, dobrze. Powodzenia, powodzenia w zbieraniu, nie?
Dobrze, wszystko, powodzenia życzę też, nie?
Powodzenia. Trzymaj się, trzymaj się.
No, na razie. Dobra.
Ojej. Ja nie mam żadnego.
Moje
Nie pogrzebałaś koncertowo.
No.
No, to nie działa.
Tak, ja monolog.